Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na moim kolejnym vlogu. Witam starych i nowych subskrybentów i bardzo serdecznie zapraszam na vlog ze mną. Każdym razem jak wychodzę, przypomina mi się, że tutaj mam takiego aloesa i muszę go wystawić i jak wychodzę pamiętam, a jak wchodzę zapominam i muszę go wystawić na słoneczko po prostu. W przedpokoju u mnie stoi ten aloes. Kochani, ja właśnie podjechałam do King Crossa po klucze, bo zabieram Timona i chyba Pinchiego. To dzisiaj takie pyszności na obiadek z córcią. Znaczy właściwie córcia mi postawiła ten obiadek. Jak to się nazywa? Marsze, Ekspres Marsze, nie? Zobaczymy, jak to smakuje. Nie wpadam na chwileczkę dosłownie do domu, to już mam torbę i lecimy dalej. To znaczy lecimy po psiaczki. No. Bo klucze mam, zdobyłam. <laughs> O Jezu, dobra, rozłączam się. Idziemy, ale tym razem już krótkie siusiu i lecimy dalej. Maleństwa. I lecimy dalej. A Timon, tak ładnie się bawiłeś, chciałam cię nagrać. O Jezus, Timuś, pokaż język, Timon. Pokaż język. Nie chcę pokazać.
A który to jest Timon?
Timon to jest ten większy, ten pan to jest Timon, a ten pan to jest Pinchi. A ty, co tobie się nie, coś nie pomyliło? Z powrotem, na ogródek. Panie, pan na ogródek, niech pan idzie, żegnam. Dokąd ty przyjechałeś? Chodźcie dziewczyny z nimi tutaj. Niech one sobie na ogródku siedzą. Cieplutko do... No, o Jezus, no. No. Timuś, co ty robisz trawka? O Jezu, co ten piesek wyprawia? O matko, jaki taniec. <laughs> Cześć moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie i zapraszam was na kolejny dzień ze mną. A ja, moi kochani, mówię tak cichutko, bo wszyscy jeszcze śpią. Pan Timon yoga poranna. O, yoga. Yoga, poranna yoga, no. Tak, o Jezus. I te nóżki. O matko. On się kładzie. Ojej. Dzień dobry. Dzień... O, jaki on jest wykończony. O, jaki on jest wykończony po wczorajszym szaleństwie. On tak szalał. No.
Tak szalał, że on jest wykończony. O matko, wyciąganie, o matko, wyciąganie. <laughs> Dobra. Ten pan nie śpi, tylko ten pan nie śpi. Kochani, ja was jeszcze raz witam bardzo serdecznie. Teraz mogę mówić zupełnie normalnie, bo tak jak mówiłam wcześniej, jeszcze wszyscy śpią, a ja mm, lecę robić zakupki, bo mam dzisiaj zamiar zrobić sernik. Coś na śniadanko kupię. Eee, I co jeszcze? Coś jeszcze miałam na myśli, ale nie wiem co, to wam powiem później. Także lecimy i zaczynamy ten piękny dzień. Co miałam wam powiedzieć, że ostatnio córka była chora, gardło ją bolało, ja dzisiaj rano wstaję. Niestety ból gardła, także mam tylko nadzieję, że nikogo nie zarażę. Czuję się bardzo dobrze, tylko po prostu czuję, że gardło mnie zaczyna boleć, wiecie. To tyle z nowości, także mogę mieć trochę taki dziwny głos. Okej. Wiecie, jest za dwadzieścia dziesiąta i musiałam spojrzeć, bo jest po prostu siedemnaście stopni. Jest tak ciepło niesamowicie. Pięknie. Tu jest, takie małe, malutkie. Dobra, ja idę po sernik i muszę kupić tylko sernik i jajka i to wszystko. A, masło jeszcze muszę kupić. I uciekamy z powrotem szybko. Gdzie jest ten sernik? Gdzie jest sernik? Nie znam tej Biedronki dobrze, więc... Oj, tutaj chyba jest. O, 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 o. Ten czy ten? Może ten weźmiemy? Nie miałam go nigdy. Dobra, bierzemy ten. Gdzie tu są jajka? To nie wiem. O, widzę jajka, dobra. Jajeczka do pieczenia. Tu są. O, nawet na promce. To to, co ja lubię najbardziej. Ale jakie to są? Ściółkowe M dziesięć sztuk. Jest, mamy tu. Ojeju, nie mogę sięgnąć. Dobra, jeszcze musimy znaleźć masło. Masło pewnie tu jest na końcu gdzieś. Masło, masło, masło tu jest. O, tu mam masełko. To bierzemy. Nie ma tego najtańszego. Ekstra mleczna dolina. No dobra, to bierzemy to. Jak nie ma innego, to musimy wziąć to. I lecimy z powrotem. Dawkona pomidorowy. To jest najukochańszy mój soczek, już wam mówiłam. Pomidorowy. On jest wspaniały. Smak ma. Co prawda, tak szczerze to hmm, nie do końca go czuję, bo mnie boli gardło, ale, ale naprawdę jest boski. Idziemy teraz do Rossmanna, bo muszę sobie kupić dezodorant. Także idziemy.
Całe szczęście, że nie ma muzyki, bo nie będę musiała kombinować. Dobra, jakie tu mamy dezodoranty? Y, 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 y. Tego nigdy nie miałam, ale nie wiem w ogóle, czy to one są, to są... No, nie wiem. O, Rexonka jest, Rexonka jest najlepsza. Tylko nie wiem, tutaj jeszcze nie miałam, może spróbuję tą. Dobra, biorę tą. Co tutaj jest tej firmy Ingrid? Taka mgiełka rozświetlająca i zaraz Wam pokażę, jak to działa. Więc szczerze nie ma żadnego efektu i jest taka, wiecie co, klejąca. No nie wiem. Co kto lubi. Aha, bo to jest ta Viki Gabor. Zobaczymy jeszcze w świetle dziennym. I ona kosztuje ile? Wiecie co, ale zapach ma tak delikatny, że prawie niewyczuwalny. Ale właśnie dla młodych dziewczyn może właśnie fajne. Że taki bardzo delikatny. Natomiast ta woda perfumowana pięknie pachnie. Super zapach. Taki trochę gumy balonowej. Bardzo ładny. Ten jest tak delikatny, że mówię, no niewyczuwalny praktycznie. Ale ten jest śliczny. Więc moi kochani, zakupy załatwione i lecimy do domu robić śniadanko. I sernik. Nie wiem, czy na to moje gardło ten sok pomidorowy to jest najlepszy pomysł, ale po prostu jest przepyszny. Także zdrówko od rana. Drodzy, zobaczcie, kto pamięta. Normalnie Fiacik. Pamiętam takie Fiaty dokładnie. Mój tata miał takiego Fiata, tego czerwonego. Znaczy myślę, że takiego, że to był taki Fiat sto dwadzieścia pięć P, czerwony. Dzień dobry, o matko, no dzień dobry, o Jezu, przyjechała babunia, no. Słuchajcie, zrobię wam taki szybki haul zakupowy, ale i tak widzieliście większość, którą kupiłam, więc kupiłam dezodorant, Rexonkę. Kupiłam jajeczka, ale to już widzieliście na ten sernik. Kupiłam pieczywko, bułeczki smaczne na śniadanko. Tutaj jeszcze taka z makiem bułeczka. Kupiłam, ojej, ten serniczek, serniczek, serek, masełko to już widzieliście. Jogurcik do śniadanka też może się przyda. No i to chyba wszystko, i to wszystko, i to wszystko.
I bierzemy, moi drodzy, serniczek. A! Oj, żeby mnie nie zjadł. Otwieramy piekarnik. Wkładamy na serniczek do piekarnika. Oj! No, hopie. I piecz się ładnie, mój drogi. Żebyś ładnie, żebyś był piękny. Okej. Okay. To to jej czeka na śniadanko. <laughs> Może kawałek pomidorka? Mm, pyszny. Smakuje? Smakuje. Dobrze. Wymuszaczu ty. Mamy na spacerku z Timonkiem. Timuś, podoba ci się? Dokąd ty tak uciekasz? Timek. Idziemy zrywać kwiatki. Dalej. Timon, zrywaj kwiatki. Takie ładne. Pozbieramy. Ale ładne. Ojej. No. Ale będzie ładny bukiet, mam nadzieję. Zobaczcie, jaki piękny bukiet. Dwa będą bukiety. Zobaczcie, jakie dwa piękne bukiety. Po prostu śliczne, przepiękne. Śliczne. Mam nadzieję, że chociaż trochę się utrzymają. I tak wygląda serniczek. Na razie jeszcze go schładzam, bo podobno bardzo, bardzo długo trzeba go schłodzić. Do tego momentu, aż on tak stojąc na blacie przestygnie i jeszcze podobno trzeba go wsadzić co najmniej na godzinę do lodówki. Także próbujemy. Obiadek nam się pięknie piecze. Oj! Kotleciki i ziemniaczki. Wystygł zupełnie, więc wsadziłam go jeszcze na godzinkę do lodówki, bo podobno powinno się takiego zupełnie schłodzonego wstawić jeszcze na godzinkę co najmniej do lodówki, więc wstawiam. Dobra, próbujemy serniczka. Już kawałek tu wyszedł pyszny. No, wychodź. Uj, uj. Hopa.
Ile zostanie, zostało serniczka, czyli połowa, nie nazbyt wiele. Nie ma, moi kochani, jak kaweczka na świeżym powietrzu. Jest tak pięknie po prostu. Życzę Wam smacznej kawusi. Jest bardzo gorąco. Ale przyjemnie. Cześć moi kochani, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie z poznańskiego zoo. Witam starych i nowych subskrybentów i zapraszam na taki bardzo, bardzo króciutki spacerek po poznańskim starym zoo. Oj, dawno już tutaj nie byłam, także zobaczymy, co tu się zmieniło. Wilczek jest, tam dalej jest konik, z tego co pamiętam. Tu jest wilczek. Niewiele się tutaj zmieniło. Pamiętam, jak moje dzieci były małe, to tutaj też ta kawiarenka, czy tam bistro było. Ale przyjemnie. To jest, myślę, ten ibis kasztanowaty. Ten jaki ładny. Ostatnio jak tu byłam, nie wiem, parę lat temu, to go właśnie widziałam, ale w tej chwili go nigdzie tutaj nie widzę. Pamiętam, był lew w tej klatce, ale już nie ma lwów. Są przeniesione do nowego zoo. U, tu jakie kurki. Co to są za kurki i kogut? Ale ogromny, matko jedyna. Gęś domowa to jest. Kury zielononóżki. A, to od tych jajeczek pysznych. Ale on jest ogromny, ten kogut. I ta kura. Mm, tu idzie do nas. Idzie jeść. To imiona. Tymianek, rumianek, kreska, prążek, biszkopt. A to jest, to będzie biszkopt chyba, ten, który je. O, jakie króliczki piękne. Ojej. Ale słodziaki. Tu mamy żółw błotny i zobaczcie, jak one się wygrzewają tutaj. O matko. Jakie kucyki piękne. Śniadanko mają. Piękne statko owieczek. Też śniadanko widzę. Krótko po śniadanku. I teraz odpoczywam sobie, usiadłam sobie z lodzikiem i życzę Wam smacznego, jeżeli coś jecie. Pięknie tutaj jest. Tu tego konika pamiętam od zawsze. <laughs> I wychodzimy.
A wstęp w tych godzinach jest bezpłatny, tylko wejście. Idziemy do Poznani, bo muszę kupić spodnie i będzie pewnie trochę przymierzenia, a spieszy mi się strasznie. Najpierw pójdziemy do H and M zobaczyć, czy są tu jakieś fajne spodnie białe bym chciała. Też jest fajne. Takie spodenki znalazłam w H and M. Dosyć ładne. Z szerokimi nogawkami. Zobaczymy jeszcze tą. To jest moja góra, a zobaczymy jeszcze tą tutaj, tą. To jest taka delikatnie świecąca bluzeczka. Chyba opięta bardzo fajnie. Ta wygląda w ten sposób, ale myślę, że można sobie też tak ściągnąć. Bardzo ładna, ta mi się podoba. Taki materiał śliski bardzo, ciągliwy. A tej świecącej bluzeczki to jest hmm, spodenki. Ta bluzeczka. I tutaj. I tu jesteśmy my. I tu jesteśmy w New Yorkerze. Tak wygląda ta bluzeczka. Dlatego takie spodnie z szerokimi nogawkami. No nie. I tu w Primarku takie. I cena, moi drodzy, tych spodenek to jest dziewięćdziesiąt złotych. Zostawiam u pani to i te klapki swoje Ewie.
Moi kochani, ja już muszę uciekać, nic nie kupiłam. Także będę musiała tu jeszcze wlecieć niebawem. I widzimy się później. Tak, moi, moi drodzy, wchodziłam entuzjastycznie nastawiona, że kupię Bóg wie jakie piękne spodnie. Tak wychodzę rozczarowana, ale nie tym, że nie ma niczego, tylko jest za dużo. Za duży wybór. No. A ja biegnę do pracy. Mało czasu. Czuję, moi kochani, że zanim ja znajdę te spodnie, to jeszcze przyjadę jeden, drugi, trzeci raz. I dopiero wybiorę. Mam nadzieję. Muszę wziąć ze sobą córkę, wtedy będzie mi dużo prościej. No dzień dobry, kto tu czeka? Ojeju, no dzień dobry, no cześć. No cześć, o Jezu, jaka radość. A matko, o matko, o Jezu, on już nie wie teraz. No dzień dobry, no. Moi kochani, już jestem w domku i robię szybciutko obiadek, bo jestem, padam z głodu po prostu. A pan Timon też. Panie Timonie, pan Timon się wygrzewa w słoneczku. Och Jezu, co to był za skok, no po prostu. Panie Timonie, a ta noga. Och, co ta noga. Co, panie Timonie? Aj, idę szybko. Bo mi się tutaj smażą. Na burgery. Tu mamy już ładnie spieczoną bułeczkę. Na tą bułeczkę troszeczkę sosiku. O. Okej. Trochę rozprowadzimy. Sałatę. I tu, moi kochani, pach, rybeczka. Na to pomidorek, właśnie nie wiem czy ogórka, a ogóreczka też, a co tam. Co sobie będziemy żałować, słuchajcie. Także voilà. Zasiadam do mojego burgerka i życzę Wam smacznego, jeżeli jedziecie, jedziecie, <laughs> jecie razem ze mną. Tutaj mam do picia i ten pan, i ten pan też by chciał burgera, no też by chciał, ale pan ma coś innego do jedzenia, tak? No. Moi kochani, jest taka piękna pogoda, że postanowiłam, że z Tymonkiem pojedziemy do lasu. No to mnie jest szczęśliwy. Już pobiegł po prostu. Pięknie. Poczekaj, Timon! Jest ucieczka. A tutaj, moi drodzy, tak wszystko zarosło od ostatniego razu, jak tutaj byliśmy z Timonkiem. No nic dziwnego, wiosnę mamy. Ale pięknie. Znowu uciekinier po prostu. Tam był i przybiegł. Z Timonem to jest tak, że zrobimy pięć kroków i dziesięć krzaczków musi, musi być powąchanych, obsiusianych. No, jak widać na załączonym obrazku. Timon! Schowam mu się, zobaczymy, co zrobi. Schowałam się tutaj w takich krzaczkach i zobaczymy. Mhm. Biegnie, słuchajcie.
A ty co? No nawet nie zareagował. Timon? Timon, czy ty widziałeś, że ci się schowałam? Psz, w ogóle, słuchajcie, żadnej reakcji. W ogóle się nie wystraszył. Mówi, babcia, coś kiepsko się schowałaś. Następnym razem tak mu się schowam, że po prostu popamięta. Chyba troszeczkę dostał nauczki, <laughs> bo teraz idzie, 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 za chwilę się zatrzyma, obejrzy się, czy ja jestem. Chociaż teraz może słyszy mój głos, to nie, on nie jest. Zatrzymuje się, widzicie? Spogląda i idzie i dalej. <laughs> On jest niesamowity. Jest pięknie. Czekaj, czekaj. Napiła się pić chciała maleńkiemu. I co? Wracasz? Wracasz? <laughs> Timonek przypomina sobie lato, jak tutaj w tej rzeczce leżał. Tak? Przypominasz sobie? Co ten piesek wyprawia? Co ten piesek to wyprawia? O matko, jakie szaleństwo. Moi kochani, a my z panem Timonem już się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał i zapraszam do oglądania następnego vloga, jeżeli tylko będziecie mieć na to ochotę. A pan Timon jak zwykle zabezpiecza tyły. Leci! <laughs>